O T C Uroda - kosmetologia estetyczna.
Stosowane w O T C Uroda hiszpańskie urządzenia firmy Sorisa umożliwiają odchudzanie miejscowe, modelowanie sylwetki, ujędrnianie skóry, usuwanie celulitu i drenaż limfatyczny. Odchudzanie metodą elektrostymulacji polega na zewnętrznym stymulowaniu mięśni tak, aby wywołać ich pracę. Daje to efekt podobny, a nawet silniejszy niż trening siłowy czy aerobowy. Tkanka tłuszczowa jest spalana miejscowo bądź w całym organizmie. Dodatkowo, kiedy prąd przepływa przez określony obszar ciała, wytwarzane jest wewnętrzne ciepło i zachodzi elektrolipoliza.